Jak ten. To jest tak samo jak, jak plusik to masz właśnie tak jak prawa myszka, nie? No.
Mhm.
A, to wiem, tylko że nie zmienia się na stałe. No, ale trudno.
<clears throat> Tego choinka nie zmyliła.
Kurwa, w chuj drogi.
Dziwię, dziwię się, że się jeszcze drugie zadanie nie pojawiło.
Mhm.
Gra się obraziła, bośmy helikoptery rozwalili.
Ktoś przy... Ciekawe, czy będzie wrak.
Już dwóch za mną leci czopów.
Ty, ale góra przed nami.
Nie, nie powinno być.
Ja, Tomek, nie wiem, gdzie ty ich znajdujesz.
Koło domu były.
Aha.
No, jakoś przy...
Ty, Masta, my przecież lecimy też z tego samego punktu i w zasadzie żadnych domów nie mijaliśmy.
Znaczy nie wiem, bo Tomek tam trochę do Matiego pobiegł, Mati mógł być z boku.
Wiesz, ale, ale, wystar ale wystarczyło, że ja na początku brałem kapkę inny kierunek i potem się rozlazły nasze drogi. A jeszcze musiałem na chwilę zrobić uniki na choinki. Ja prawdopodobnie bardziej prawą stroną od was biegłem.
Też bym tak chciał zobaczyć takie sprawne autko jakieś.
W sumie, Mati, w sumie jakby ci się chciało, to mógłbyś biec, biec do Elektro albo tam się zespawnić i ten.
Ja chyba wykrakałem.
Chociaż nie, nie da rady teraz. U, ale jeziorko fajne. O, to jest, tu jest to heli. Pamiętasz? Kabel.
No.
To ty biegnij, ja sprawdzę go.
Nie, tutaj nie ma heli.
Nie ma? Wtedy było.
Nie, to nie jest to, to nie jest to jeziorko. Tam to było...
Z tamką, tak. Taka tama.
No, ale tam to, tam to było koło Elektro. Prigorudki, te, te rejony.
A.
Między Czerno chyba a Elektro właśnie.
Aha.
Drink water miałem opcję, lol.
O, w sumie mógłbym się napić. Dobra, biegnę, pierdolę. Szkoda czasu. Mam jakąś, mam jakieś picie jeszcze w plecaku.
trzy dziewięćset.
<clears throat> Cztery trzysta pięćdziesiąt.
A ja, ja muszę zamknąć okno.
tysiąc sto.
Nie wiem, może przytrzymam W jakoś.
Samochodem pędzisz?
Nie.
Ta.
Metrem.
O, przyjebałem w choinkę. Dobra.
Zniknąłeś mi.
No bo pobiegłem troszkę bokiem.
Dajcie mi drugie zadanie pod nowy.
Napisz do admina, admin, dawaj. A on tak, a on tak, wiesz, no poczekam aż sobie dobiegną, dobiegną, dobiegliśmy, a on teraz w balocie nam zrobi kolejne zadanie. <laughs> Taki psikus.
A, <laughs> Masta. Pamiętasz nasze pierwsze zetknięcie z tymi zadaniami?
Ty!
Nie.
Masta!
Bandyci.
Zobacz! Bandyci! Co? Nasi? Gdzie? Nasi? <laughs> Taki, taki typowy nob.
No tak.
Gdzie? Nasi? Kurwa. I skitrani. Zobaczą nas. Ja tam w ogóle, szczerze, to ja, to ja nie chciałem tego zjebać, dlatego ja tam leżałem cały czas.
I posrani.
Nie chciałem, żeby nas zauważyli, nie? Bo ty się, ty się...
Ale wiecie co, mi się wydaje, że w tych zielonych zadaniach to wcale nie musimy do nich strzelać. Nie wiem czemu.
A co chcesz przyjść powiedzieć? Siema, przyszliśmy zabrać wam helikopter.
Dajcie. No. Dajcie co macie. No.
Ciekawy jestem, jaki, mia- jaki mam poziom humanity.
A gdzie to sprawdzić? Sorry, trochę potrzeszczę, bo mi się coś... A gdzie to sprawdzić? Halo?
Tu się, tu się chyba nie da sprawdzić.
No właśnie nie. Kiedyś było takie, taka opcja, takie okienko było.
Ty, a, ale, ale niezłą mamy drogę, ka, ty, kabel. Cały czas las.
No.
Przynajmniej nie trzeba słuchać tego.
Masta, mógłbyś nag-, nagrywać to sample, no.
Dobrze, dobrze udajesz.
O, jestem akurat człowiek orkiestra.
Ty, ale ty zapierdalasz, Masta, kurwa, ty jesteś przede mną jakieś sto pięćdziesiąt dwieście metrów.
Zatańczy, zaśpiewa. Ja mam teraz, czekaj, powiem ci, kiedy będę miał trzy dwieście. Teraz.
No to czterdzieści metrów jednak jesteś, ale jest...
<laughs>
No ale nie w linii prostej, w linii prostej będzie ze sto pięćdziesiąt. Więc po prostu troszeczkę na prawo ode mnie.
Bo ty biegłeś chyba jakoś pod górę powoli, nie? A ja tak troszeczkę boczkiem, boczkiem i cały czas szybko biegłem.
Mhm.
Zresztą, bo masz trawę i tam biegniesz z tą trawą. Ty, ale efekty takie są tutaj nawet fajne, jak tam wiesz, biegniesz, biegniesz, a tu taki, taki ten, o, ale krzaczory, że aż muszę omijać. A, a, a tu takie płatki, jakieś liście czy coś przelatują. Ty, jakie tu fajne drzewa są, takie opadające, nie? Jest zajebiste. Zawsze to takie konary same i...
No fajnie tutaj krajobrazik.
Jestem ciekawy, czy, czy to leci z jakiegoś generatora, czy oni to ręcznie każdy model umieszczali.
Czy myślę, że to można zrobić jakiś, jakiś prosty generator po prostu, żeby robił drzewka.
Taki sandboxowy. <coughs> Minąłeś drogę?
No już, widzę cię na drodze. Jestem po prawej twojej.
Dobra, tu kiedyś znalazłem autko i rower. Szukamy jednego albo drugiego.
A, właśnie, bo nie, bo, bo nie powiedziałem w końcu, bo w tym, w Elektro, tak, było to, był ten helic. Wtedy z tym John, Johnem pod, podjechaliśmy do Elektro i była nówka sztuka heli.
Tak, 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 tak.
Chociaż potem żeśmy z kablem parę razy sprawdzali i za każdym razem złom. Dobra, mamy jakiś budynek przed sobą. No, zombiaków nie widzę na razie. Chyba, kurwa, nie widzę markera. A tu ten marker czasami tak się zlewa, że muszę zmienić kierunek, żeby mieć po boku. Pokazała mi się strzałka, wtedy wiem, gdzie jest mniej więcej.
To klikasz alt i obrazek kamery.
A, no w sumie.
Gdzie ten marker ustawiłem? Na co? No, to dwa helikoptery. Nie, coś innego.
Mam teraz dwa czterysta, pojemność dwa czterysta.
Ty to na ile masz?
Trzy sześćset.
Kurwa.
Zombiak po, po lewej mojej, będziesz biegł na niego, na wprost na niego. Taki kucający.
Może, może kupę robi.
Zielony. Może.
O, widzę auto na drodze, panowie.
Wiesz, co ja sądzę o tych autach na drodze.
Ale ono stoi na drodze, tylko się użytkowało wcześniej.
Takie niebieskie?
Nie wiem. Z tej odległości jeszcze mi się nie zarysował dobrze. Pick-up, bez żadnego koła.
Gdzie?
Jedno, jedno koło jest. Ty mógł, ja mógłbym może trzy, dwa koła zamontować.
No ja nie mam koła.
Jak to auto jest sprawne, to ja tu zaraz podjadę. Nie, czekaj.
Stary sobór po prawej.
To jest to małe autko. Muszę się tych zombiaków pozbyć. Wszystkie zombiaki z czarno za mną biegną.
Zombiak za mną. Dobra, zgubię go za choinką.
Czyli moje miejscówka, tylko ciekawe, czy paliwo miał. Bo ja go jeszcze wrócę się do niego, będę chciał go naprawić. A się okaże, że paliwa nie ma.
No tego nie zgubiłeś, to chyba ten twardy.
A jebany jakiś. Ale za tobą z kolei ten zielony biegnie.
Zgubił się.
Dobra, krzaki.
No jeszcze. Co za uparty chuj. Ja raz chyba wysteruję.
No, bardzo ładnie. A, jeszcze cię złapał. Gubi się, ale odnajduje twój trop.
Ta, bo słyszy, wiesz?
Auto, które widzę, ma wszystkie koła. Chyba. Zaraz się dowiem trochę więcej o nim. A nie, nie ma żadnego, spoko.
Chodzisz po elektro? <clears throat> Czy po czarnogórsku?
Co za upa-, co za uparta chuj.
Jestem pomiędzy.
To twarda sztuka, powiem ci. To jest ten z, z tych zombiaków, który, którego trzeba napierdalać trochę więcej.
Czy bez jednego koła byłbym w stanie dojechać?
Gdzieś na pewno.